Zapraszam Cię do następnego ćwiczenia. Deski w podporze. Zejdź sobie do klęku i do podporu na przedramionach. Przygotuj się. Od tego momentu, gdy przyjmiesz poprawną pozycję, 20 sekund tylko trzymamy. Napnij pośladki, zaczynamy. Pępek do kręgosłupa, ściągnij łopatki. Pracujesz całymi mięśniami brzucha, wszystkie mięśnie stabilizujące tułów. Trzymaj. Przed nami 12 sekund. Tylko wytrzymujesz. Oddychaj swobodnie, ale trzymaj. Brzuch napięty. Wytrzymaj. Pomiędzy drugim powtórzeniem wstaniemy i odpoczniemy w marszu. Gotowa? Wstajemy. Pomóż sobie rękami, przejdź do przysiadu. Odpoczywasz. Ja pokażę Ci już następne ćwiczenie. Zejdź ze mną. Zobacz. Podpór przodem. Zaczynamy. Trzymasz pozycję. Biodra są na poziomie z ciałem, ani nie wyżej, ani nie niżej. Zepnij brzuch, napnij pośladki. 10 sekund. Łopatki przyciągnięte do pleców. Głowa w przedłużeniu tułowia. Oddychaj swobodnie. Ostatnie i wracamy. W górę przez przysiad, odpocznij. Świetnie. Przed nami trzecia wersja, najtrudniejsza. Jeżeli będzie za trudna, wróć do poprzedniej. Zejdź w dół do podporu. Jedziemy. Zobacz. Kolano do łokcia. Hop. Brzuch napnij. Hop. Trzymaj. Oddychaj. Jeszcze. Jeszcze. Biodra zachowaj nisko. Jeżeli to jest za trudne, wróć do poprzedniej wersji. Ostatnia sekunda. Wracam w tył. 10 sekund przerwy i powtarzamy wszystko od pierwszego ćwiczenia. Gotowa? Zejdź w dół. Świetnie. Na przedramiona trzymasz. Ściągnij łopatki, pępek przyciągnięty do kręgosłupa. Oddychaj. Jeszcze. Wytrzymaj. Trzymaj. Oddychaj. 2. 1. Wstajesz. Masz 10 sekund na odpoczynek. Przed nami druga deska. Ta już na pełnych stopach i na dłoniach. I schodzimy w dół. Przygotuj się i start. Trzymasz, ściągnij łopatki, napnij brzuch, trzymaj. Oddychaj spokojnie, biodra w linii z ciałem. Przed nami 10 sekund. Wytrzymaj. Dobrze ci idzie? Jeszcze 4, 3, 2, 1. Stop. Wracasz w górę. Przerwa. Wykorzystaj ją. Przed nami ostatnia deska. Schodzimy w dół. Pozycja i jedziemy. Trzymaj aktywne łokcie, czyli nie przeprostowane. Biodra w linii z ciałem. Hop, hop. Pępek do kręgosłupa. Oddychaj. 3 sekundy. 2, 1. Wstań. To była ostatnia deska. Odpocznij. Napij się wody. Dobra robota. Odpocznij.